Hej, hej! Witaj w kolejnym odcinku Khajitiego Życia. Mam nadzieję, że odcinek Ci się spodoba i zapraszam do oglądania. Do rana, bo w nocy jest zimno. No minimum 8, inaczej postać będzie szybko zmęczona znowu. To jest strasznie irytujące. Więc po prostu stwierdziłam, że do rana. Tu. Mój ulubiony garnek. Nic nie mogę zrobić z tego, co uzbierałam. O. Jakąś potrawkę tam mogę. Parę porcji, nice. Dobra. Zawsze trochę lżej będzie. Dobra. Mówisz. Może bardzo... Nie, mam sól. A nie mam soli, faktycznie. L. Najwyraźniej nie mam soli. Trzeba pozbierać. Nie wiem, dopiero się... Pierwszy raz znalazłam garnek do gotowania, więc dopiero się uczę. A ty to kto?
Musisz się tak gapić? Choć chyba powinienem się cieszyć, że jestem dotknięty.
Tak!
Gdyby nie ochrona Perit, już rok temu umarłbym na zarazę. Wracam do Wysokiej Skały. Nasz pasterz się zatracił i niewykluczone, że gniew Perit dotknie każdego, kto przy nim trwa. Cash powie ci więcej. Ja chcę tylko wydostać się ze Skyrim tak szybko, jak to możliwe.
Okej, to idź. Nie, dzięki. Bye bye! Ja też jeszcze myślę pół godzinki pogram, będę kończyć. To mi wygląda na wampira kolejnego. A nekromanta. No tak dziwnie się porusza. To umie tak skakać fajnie.
Tam spłoniesz żywcem. What the... Okoń. Nawet nic dobrego na sobie nie masz, hańba ci. Nie, ja podziękuję za wchodzenie do jaskini kolejnej. Ostatnie jaskinie prawie zaciukali. Na razie wolę się trzymać chyba lasów. Ale ja dzwonię. Nope. <laughs> Ale poleciał. Ile kwiatków? Nie! Ja wiem, tylko nie umiałam go znaleźć. Łapiesz chorobę kruchota kości, what the Dobra, nie walczymy z niedźwiedziem. Jest tak bliska na pewno. Nara, nara. To jest po nekromancie? Po nekromancie już. Chyba. Nie wiem.
Tam był pająk. O nie. A, już mnie zauważył. Chciałam strzelić w kosmos. Ale te pająki są szpetne. Nie wiem, czy to niedziela... No, niedziela do niedźwiedzia uda mi się podejść tak fajnie. Ładnie by. Halo, panie niedźwiedziu. Zjeżdżam powoli. Nie widzę go. Och. Ja tam sobie... Ja w ogóle tylko zastanawiam, jak ci najemnicy mnie wytropili, skoro nawet ja nie wiedziałam, dokąd idę. Cześć, kurliku.
Szukałem cię. Mam dostarczyć coś wprost do twych rąk.
What the?
Zobaczmy. A, list od Jarla. Obracamy się w wysokich sferach, co? To chyba na tyle. Muszę iść.
What the fuck? List od Jarla?
O, właśnie tam idę. To jest dobry deal. Pierwszy raz coś takiego widzę. Myślałam, że to jest ten Jarl, który mi dał questa i go jakby olałam. I pisał do mnie wściekły. Co ja wyprawiam? Liczku. Jak nie chcesz zginąć, to nie chodź mi pod nogami. Jakie są moje osiągnięcia? Jeszcze nic nie zrobiłam. Dołączyłam do bardów tylko. A tak to nic więcej nie zrobiłam. Zresztą nie mam miejsca w ekwipunku na więcej mięsa. Szkoda mi strzał. Biegnij, lisku, biegnij! W ogóle odkryłam, dlaczego mam takie problemy z noszeniem rzeczy, bo granie na przetrwaniu zmniejsza drastycznie ilość kondycji, jaką masz, czy ilość przedmiotów, jakie możesz nosić. Tak to dzisiaj odkryłam, czytając tego, przyglądając mojego streama z wczoraj. A, witaj! O.
Chodzą pogłoski, że na nowo formują obrońców świtu, łowców wampirów czy coś takiego.
Góra.
W starej twierdzy nieopodal.
Tekla. Koza, bo coś ci odbija. Nie macie tu jakiegoś zamku czy coś? Gdzie mam iść niby do tego?
Długi dom Jarla. Myślałam, że Falkret to będzie większa, a tu takie... Taka mieścinka.
Tak? Czego ode mnie chcesz? A, to ty. No to będziemy mogli się przekonać, czy to, co o tobie mówią, to prawda. W mojej posiadłości gnieździ się grupka bandytów, z którymi łączą mnie pewne dyskretne zaszłości.
Aha.
Na początku odpalali mi uczciwy procent, ale nadszedł czas, żeby uporządkować sprawy. Zajmij się tym.
Nie lubię cię już.
Dobrze. Wybij wszystkich bandytów do nogi. Nie oszczędź nikogo.
Mi level up. Ty nie żyjesz, nie macie tu.
Obcy tacy jak ty przynoszą wojnę. Widziałem już dość wojny.
Czekaj się, dokąd ja idę? To jest to? Wait a sec. What the f... To jest taki quest, który mi nie chce pokazać, gdzie jest, ja? Komnata umarłych? Nie. Tam w tym domu, gdzie byłam po prostu? Nazwał dom Jarla.
Jestem tu zarządcą. Służę pod Jarlem Sidgeirem, a wcześniej pod Dengeirem.
What the hell?
Sidgeir bywa raptowny, ale słucha mnie i Helwarda.
Chronię Jarla, ktokolwiek nim jest.
O, mam zawiechę.
Dla mnie i Falkret to po prostu kolej.
Alp.
Jestem tu zarządcą. Służę pod Jarlem Sidgeirem, a wcześniej pod Dengeirem.
O co chodzi?
Pary. Ej, nie no, serio. Gdzie są ci bandyci?
Tak? Czego ode mnie chcesz? Odwiedź mnie jeszcze kiedyś. Być może mi się przydasz.
Ej, no mam zawiecha, no. Questa żadnego nie dostałam na to. Są już ukończone, no nie? Tak. To chyba jest to. Nie mam nic questowego. I guess to? To jej nazwa? No J. No i to jest jedyne, co mi pasuje, to zabiję obrońcę. Bo to już wcześniej miałam. Tego nie umiem dokończyć, bo tego. Zaznacz quest M. No, ja, to będzie to. Okej, idziemy się na tutaj. Dzięki, Mati. Myślę, że ich zabijemy i będziemy kończyć, bo... O, się przysypia. Jeszcze chciałam dzisiaj pomontować, w sensie zmontować jedną część. Prze bardzo dużo... Czy powinnam cenzurować po prostu jak przeklinam, czy zostawić? Nie wiem, nie wiem na co YouTube pozwala.
Kolejny taki śmieszny chłopczyk. Daleko to jest tak w ogóle? Całkiem, mówili, że u ciebie w domu siedzą. Jakieś... Ja chyba zrozumiałam. Proszę bardzo, więcej nie dostaniesz. Boże, ale spam na grupie. O Boże, czy mam na górę iść? To jeszcze. Okej. Więc jak zwykle jestem zagubiona, ale to pomińmy. Dostaliśmy się do Falkret i Jarl jest taki średni, ale cóż. To był ostatni odcinek z starych streamów. Następne odcinki będą już z moimi krótkimi włosami, tak jak wstępy <laughs> były przez już długi czas. No i co, jeżeli Ci się spodobało, to zapraszam do lajkowania i subowania. Odcinki wrzucam w poniedziałki, środę i piątki. I są nagrywane na streamach, więc tam też zapraszam, żebyś zajrzał. Bye bye! <laughs>